Nitashi! Nitashi! Czy to ty, Nitashi? Nitashi? Nitashi?
Nie, to nie ja, byku, to ja jestem Stefan z Radomia, pracuję na taksówce i ogólnie to okradam ludzi. Pozdro.
Byku, wstawaj, zesrałeś się.
Co się dzieje? To ty, Nitashi, Jezu! Dawaj, gramy challenge, spoko? Proszę.
No dobra, no.
Dobra, to zrobimy tak, ja będę mówił 24 godziny na tak, spoko?
Czyli ja ci mówię polecenia, a ty mówisz tak, tak?
Tak, to lecimy.
Ty, no mi się podoba.
To lecimy, tak?
Dobra, to lecimy, dawaj.
Dawaj, tak, lecimy. Cześć, siemka, witam!
<laughs> Siema. Dobra, słuchajcie, dzisiaj ogólnie gramy challenge. Kubox, gramy?
Dobrze, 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 dobrze. Dzisiaj zagramy sobie challenge 24 godziny, mówię tak Nitashiemu!
No, może tyle to nie, bo nie mam czasu, ale fajny clickbait. Dobra, nieważne. Ogólnie to tak.
<laughs>
Dobra, skoro się podjąłeś, oj, będziesz tego żałował. Pierwsze co, powiedz mi, czy miałbyś może ochotę zagrać Bambikiem?
No. Tak, będę miał ochotę.
<laughs> No to zakładaj Bambika, gościu.
<laughs>
Dobra. Ale takiego Bambika totalnie, nie? Bambikowa lotnia, bambikowe wszystko.
No nie.
Bambikowy kilo, ser Bambik. Ale muszę ci przyznać, że pasuje ci ten skin. <laughs>
Dzięki!
Dobra, dawaj, ready, lecimy.
<laughs> Boom!
Gościu, tak o.
Lecimy.
Pół. Skoro musisz cały dzień odpowiadać mi na wszystko tak, co powiem, no to Kubox, co ty na to, że polecimy na oazę odpoczynku?
No. Tak?
Co ty na to?
Tak!
<laughs> Jest, wiedziałem, byku.
Marzyłem o tym, marzyłem! Dobra, lecimy, lecimy.
Dawaj, dawaj, stary, lecimy, lecimy, jazda. Albo nie, jednak nie, jednak dawaj na ten tor wyścigowy, dawaj, dawaj.
Tak.
<laughs> Kubox, czy chcesz zbierać materiały dla mnie?
Tak, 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 tylko niech mi się tekstury załadują.
Super.
Jesteś UFO, latasz sobie w powietrzu.
Why you bully me?
No, także widzowie pamiętajcie, bo tu Kubox potrzebuje mieć lepszy komputer, także pamiętajcie, żeby wpisywać kodzik w sklepie, wspomóżmy małego youtubera, także pamiętajcie, kodzik nitashi podłoga w sklepie. Co? Halo? Halo, halo?
Ej, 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 ej.
Halo? Halo, halo?
<laughs> Ej, no.
<laughs> Kubox, powiedz mi, czy masz wpisany kod nitashi podłoga w sklepie?
Tak? Tak.
<laughs> Boże, ja już kocham ten challenge. To jest najlepszy challenge na świecie po prostu. Jezus, jakim ty jesteś... Co? Że się zgodziłeś na to? Halo? Halo, halo?
O.
Kubox, czy chcesz potki?
Tak. <laughs> Dzięki.
Masz.
Na 50 HP. Przyda mi się, no. Co to?
Spoko.
Widziałem kilo w powietrzu. Chyba miałem schizę.
Dobra, Kubox, czy chcesz się iść z kimś napierdzielać?
Tak, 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 jak bardzo chcę, bardzo, tak, tak, tak.
Dobra, no to lecimy.
Ale poczekaj, poczekaj.
Albo inaczej, Kubox, czy chcesz może dostać akacza?
Tak, chcę, ale masz.
Dziękuję bardzo. Dobra, wymiana poleciała. Dobra, Kubox, czy chcesz iść zjeść tam ten tor?
Zawsze o tym marzyłem, no, no, no.
Chodź, tam się trochę podleczysz do fulla.
O, dobre. Jaka dobra.
Tu jest, buduję pod launchpada.
I zaraz będzie, chcesz skoczyć z ten? Tak, chcę.
No właśnie miałem tu zapytać. <laughs> Kubox, czy chcesz skoczyć z tej rampy w dół?
Tak.
<laughs> No to dawaj. Nie, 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 z samej góry ma być. Z samej góry ma być, z samiutkiego wierzchołka.
Same? Dobrze, tak, zrobię to, tylko muszę 10 mat.
Nie udało się.
Dobra, chodź Kubox, idziemy dalej. Dawaj, idziemy kogoś wysnajpić szybko, cyk, cyk. Kubox, czy masz ochotę wykonać moje kolejne polecenie?
Tak, jasne. Z przyjemnością.
To kolejne polecenie brzmi następująco. Za każdym razem, jak powiem Bambik, od teraz musisz mówić... Czekaj, trwa analiza mózgu.
Do it! Just do
Dobra, nara.
Czekaj, zaraz wymyślę co, <laughs> Nie wiem co. Dobra, za każdym razem jak powiem Bambik, to ty musisz powiedzieć, że... Dobra, za każdym razem jak powiem Bambik, to wywalasz jedną losową broń. O, to jest dobre.
Kurde. A jak mi broni zabraknie, to co?
To wtedy wywalasz mac.
Dawaj, musimy.
Bambik. <laughs> Proszę bardzo. Wybrał snajpę, okej, czyli snajpę najmniej chce, dobra.
O, papryczka chili.
Są typy na Lecą tym, tunelem.
O, dobra.
Dawaj w tunel.
Roger that. Lecę, lecę.
Kubox, czy jesteś gejem?
No. A ty?
<laughs> Tak. Ja i pamiętajcie widzowie, że jeżeli chcielibyście rewanż na moim drugim kanale, Nitashi 2, jeżeli chcielibyście rewanż z Kuboxem, że to ja wykonuję <laughs> jego polecenia, to pod tym odcinkiem ile ma być łapek w górę, Kubox?
<laughs> 1000.
Tak mało? To nie, bo to się nie może być nagrane. 2000. 2000 łapek w górę ma być.
Dobra, <laughs> ale to będzie piękne. <laughs> Zemsta.
Aż się boję, aż się boję.
<laughs>
Dobra, Kubox, czy masz ochotę wyskoczyć z tunelu teraz razem ze mną?
Tak, naprawdę dobry pomysł.
Dobra, Kubox, czy masz ochotę teraz stanąć przede mną? Dobra, Kubox, powiedz mi, czy masz jakieś granaty?
Nie, znaczy, tak, tak.
A, to szkoda. <laughs> Ej, to nie było lutowane, to nie było w ogóle lutowane, stary, dawaj.
Spokojnie.
Bambik, co poleciało?
Czyli...
<laughs> Pompeczka. Dobra, Kubox, czy chcesz zostać w strefie?
Tak.
No dobra, to idziesz teraz za mną i będziesz stał w strefie aż do 1 HP. Ogólnie widzowie, jakbym ktoś kaleczył w tych wyzwaniach czy coś, to przepraszam, ale w ogóle pierwszy raz coś takiego nagrywam. Pomysł na ten film padł nam w ciągu jakichś 7 sekund, <laughs> więc...
<laughs>
Kubox, czy masz ochotę mi oddać całą swoją amunicję?
Jasne, że tak. Złodziej. <laughs>
Kubox, czy jesteś bambikiem?
Tak, jestem.
<laughs> Jakim głosem? Dawaj Kubox, biją się na E.
Oh, yeah.
Paka, snajpa, patrz, kurde jak...
O!
Oh no, oh no man. O nie, wpadłem w tunel. O nie! O nie, najgorzej, nie! Wow, dostał 150! Dostał 150, dawaj go, dawaj, dawaj go, dawaj, dawaj go.
Uuu. Lecimy, lecimy, lecimy. Oh boy.
My name is Jeff.
Kurde, muszę zostać do jednego HP.
Ten leży jeden.
O, dobrze, dawaj go. Tu jeszcze, tu, dokładnie, dawaj, dawaj. Ale akcja, ale akcja. Gul, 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 gul.
O nie, porobił. Ale Kubox, dlaczego to ja musiałem zabić sam dwóch?
Bo nie miałem amunicji.
Ciekawe dlaczego.
<laughs> Ciekawe.
Alright, man! Kubox, czy masz ochotę wejść teraz w ustawienia i kliknąć sterowanie domyślne?
Tak, słucham.
<laughs> Dobra, Kubox, czy masz ochotę zniszczyć całą łódź?
Tak.
Kubox, czy masz ochotę grać tak do końca gry?
Tak. Fajne ustawienia, Nitashi, wiesz? Kill off pod F. O nie, tu są typy. Dobra.
Dobra, ten jest u mnie. Czekam się teraz leczę, Kubox.
Ała!
O nie, Kubox, nie umieraj.
Nie! Mam luk na niego, mam luk na niego. Uważaj, uważaj, uważaj. Nad tobą jest teraz centralnie. Uważaj!
No bez pompy jestem, no.
Kurde, a ja leciałem, żeby zniszczyć ten statek.
Czy masz ochotę wybrać sobie innego skina?
Tak. Ready, steady, go!
Kubox, czy masz ochotę przez całą następną grę mówić głosem bananka?
Tak, słucham. Tak, jeżeli to jest głos bananka, to jasne.
Super. Kubox, czy to był głos bananka?
Tak, to był. Czemu ja mam mapę pod M?
Nie wiem.
Ej no, ej, musimy kogoś zabić, wiesz?
Wiem.
No dawaj, lecimy.
Dawaj, Kubox. Kubox, czy masz ochotę wylądować obok tortu i zebrać wszystkie jego części?
No jasne, tak. Tekstury mi się nie załadowały. Ha, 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 Bambik, potrzebuję medyka. Unika, muszę zabrać tort, nie! Zostaw mnie, dziadzie! A, nie!
No.
A!
Czy masz ochotę powiedzieć wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował wyrewolwerowany rewolwer?
Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował wyrewolwerowany rewolwer. Latam, bo chcę! Ej, na którym ja mam?
Bigo!
A ja mam na jedynce!
Nie no, na jedynce. Daj. Nie. Halo, jakaś broń, proszę.
Kurde, tekstury. Na którym ja mam broń?
Fajnie.
Dobra. Nie! Nie! Gdzie mam kill? A ja mam pod F, dobra. <laughs>
Dobra, Kubox, czy masz ochotę wylecieć z autobusu, otworzyć lotnię i jej nie zamykać aż do wylądowania?
Tak.
Dawaj na buty w takim razie. Jak tam Kubox się leci?
Raz. No, wiesz co, trochę chłodno tu u góry. A może tam ciepło?
No stary, jeszcze jak, to na moje Hawaje.
Siuj.
Ja już sobie ląduję, a ty jak tam?
<laughs> Dobrze, dobrze.
Tak mi się wydaje, stary, tak sobie zachodzę w głowę, tak sobie myślę i tak mi się wydaje, że ty masz ochotę nie używać w tej grze żadnych kewów.
Tak.
Wiedziałem, że będziesz miał taką ochotę. A czy masz ochotę wszystkie kewy, jakie znajdziesz, przynosić do mnie?
Tak.
Świetnie.
Teraz w ogóle ląduję.
Kubox, a powiedz mi, czy masz może ochotę grać w tej grze pierwszą bronią, którą znajdziesz?
Czemu mi powiedziałeś to, jak podniosłem <laughs> MP5?
<laughs> Co podniosłeś? No to powodzenia! Nie no, Kubox, w tej gierce nie będę handlował. W tej gierce pozwalam ci normalnie budować, nie? To musisz mi oddać wszystkie macy.
No nie.
<laughs> Nie no, żartuję, trzymaj sobie, już nie będę takim chamem, no.
Jak tu chcę być miły, zbieram dla ciebie rzeczy. Chodź.
Dobrze, Kubox, jeżeli masz ochotę, pozwalam ci wziąć tą pompę za twojego MP5. Wolisz MP5 czy wolisz pompę? Dobra, chodź Kubox, poznaj moją dobroć człowieka.
Dzięki.
Kubox, zabierz resztę.
Ej, ktoś mnie wołał.
<laughs>
Skąd to jest?
Ktoś mnie wołał. A mogę taką małą reklamę u ciebie walnąć? Taką maleńką mogę?
Ja wiem, co ty chcesz powiedzieć.
A dobra, przecież ty przez 24 godziny mówisz tak, dobra, to spoko. Nie, chciałem tylko powiedzieć, że na moim drugim kanale będzie odcinek ze Stricto niedługo, więc jak macie ochotę, możecie obejrzeć. O, siema, pozdro. Pamiętajcie widzowie, teraz już tak Teraz uwaga, teraz wjeżdża taka poważna muzyka na odcinku i poważny temat. Uwaga, pamiętajcie widzowie, to jest najważniejsze. Każdy z was wspiera twórcę, którego najbardziej lubi oglądać. Nie sugerujcie się tym, ile rozdaje pieniędzy, nie sugerujcie się tym, co możecie wygrać, co z tego możecie mieć. Pamiętajcie, wspierajcie twórców, których lubicie oglądać, to jest najważniejsze. A to, że ktoś robi konkursy, to fajnie, że robi, ale to nie jest najważniejsze, nie? Bo na przykład ja jestem mega przeciwny temu, że niektórzy twórcy, wiesz, ja tam robię konkursy raz na miesiąc, walnę jakąś konsolę, a tam trochę fałdolców rzucę i to jest spoko, nie? Ale na przykład ja jestem przeciwny temu, jak widzę, że niektórzy twórcy, którzy mają możliwości, robią, wiesz, konkursy na milion fałdolców, na komputery, konsole, co nie wiem, co każdy odcinek albo coś, bo tak naprawdę to hamuje młodych twórców, bo wiesz, patrząc na twórców, którzy mają po 5000 subów, po 8000 subów, im ciężko wbić tych wspierających, kiedy właśnie większe kanały mogą robić takie giveawaye, a oni nie, nie?
Dlatego kod twórcy Kubox podłoga YouTube i robimy giveawaya.
<laughs> Na słuchawki z Biedronki. <laughs> Jak kogoś lubisz oglądać, tego wspieraj i tyle, po prostu.
Także grałem 24 godziny i odpowiadałem na tak, także wiecie co robić. 2000 łapek i teraz będzie zemsta.
O nie! Wiecie, co jest najgorsze? Że ja się nie mogłem przygotować, a on się przygotuje.
Także elo!
Elo!
Ciągle zarabiam papier, ja i moja forsa, tak jak Tomasz i Natalia Maczek. Euforia, euforia. Dziś w nocy tańczę, bo nie wiem, czy dotrwam do dnia.